Cześć wszystkim! Dzisiaj przyjdę do Was z ulubieńcami miesięcy i nazbierało ich się bardzo, bardzo dużo. Chyba jak na mnie bardzo dużo, e, bo wiecie lub nie wiecie, e, nie robiłam już ulubieńców miesięcy, jeżeli chodzi o lipiec, sierpień i teraz em, dodam jeszcze trochę ulubieńców e, z września. Zapraszam Was do ulubieńców i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Najpierw może zacznijmy od kosmetyków i tych podobnych. Pierwszą rzeczą to jest korektor. E, ten jest Rimmel London um, Wake Me Up. Ja e, po powrocie z Polski, z wakacji, e, postanowiłam, że już nie będę używać podkładów i tym podobnych, po prostu e, dlatego, bo nie potrzebuję ich. Zdałam sobie sprawę z tego, że tak naprawdę nie mam tak wielkich niedoskonałości, e, żeby używać do nich podkładów i rzeczy, które tak naprawdę niszczą nam skórę. A więc zminimalizowałam e, wszelkie produkty, jeżeli chodzi o zakrycie jakichś niedoskonałości i postawiłam tylko e, na korektor. To jest pierwszy korektor, e, który tak naprawdę mam. Miałam wcześniej jakiś, ale nie za bardzo go używałam. I kupiłam go dlatego, bo słyszałam bardzo dużo dobrych opinii na temat e, podkładu e, z Wake Me Up, e, więc postanowiłam kupić sobie taki korektor. W momentu, kiedy pierwszy raz go nałożyłam, wiedziałam, że będę musiała o nim tutaj powiedzieć. Korektor sprawdza się perfekcyjnie, zakrywa wszystko, co chce, żeby zakrył, jakieś krostki, wypryski, wszystko to tak naprawdę zakrywa. Jeżeli szukacie jakiegoś dobrego korektora, to ja go Wam w stu procentach polecam, bo jest genialny i chyba będę go używać do końca życia. E, więc tak, zrezygnowałam z wszelkich podkładów, innych rzeczy. Więc tak, postawiłam tylko na korektor i ten się sprawdza genialnie, więc go polecam w stu procentach, nie pożałujecie. E, teraz mam dla Was e, lakier. Ja od dawna chciałam wypróbować lakiery Essie, ponieważ słyszałam o nich bardzo dużo dobrych opinii. A więc przed wakacjami jeszcze kupiłam sobie dwa kolory, biały i czarny. Teraz akurat mam ze sobą tylko jeden czarny, ponieważ e, biały zostawiłam w Polsce, no ale trzeba to jakoś <laughs> przeboleć. Więc mam tutaj ze sobą czarny. Te opinie, które widziałam na internecie, się sprawdziły. Lakier jest bardzo dobry, trzyma się bardzo długo, bardzo fajnie się go nakłada. Um, ale jeżeli chodzi o biały lakier, to musiałam e, nakładać dwie warstwy, żeby był, wiecie, taki normalny biały kolor, bez żadnych prześwitywań. E, a jeżeli chodzi o czarny, to po prostu jedna warstwa zdecydowanie wystarcza. A więc ten lakier e, bardzo długo zostaje na paznokciach. Jeżeli chodzi o mnie, to zostawał mi jakieś cztery dni, e, coś takiego, więc naprawdę bardzo dobry lakier, który mogę Wam polecić. Um, nie próbowałam jeszcze innych kolorów, ponieważ jak mówiłam wcześniej, kupiłam sobie tylko biały i czarny, ale jeżeli tylko będę miała okazję, to kupię sobie inne kolory. Więc jeżeli zastanawialiście się e, nad kupnem tego produktu, to mogę Wam z ręką na sercu go polecić. Teraz mam Wam do polecenia produkty do włosów. Nigdy nie pomyślałabym, że będę polecać produkty do włosów, e, ponieważ nigdy tak naprawdę nie spotkałam takich produktów, które e, mnie zadowoliły do tego stopnia, żeby e, o nich mówić, ale te naprawdę podziałały, e, te naprawdę dają e, wielki efekt, wielką różnicę, jeżeli chodzi o włosy. I teraz Wam je pokażę. Może zacznę od tego, że są to produkty um, z TRESemme, e, chyba tak to się wymawia. E, spróbuję pokazać Wam to wszystko. Nie wiem, jak ja to zrobię. E, więc tak. O Boże, o Boże, o Boże. E, <laughs> więc tak, to, to jest szampon. Piszę tutaj, że to jest dla suchych um, włosów. E, ja nie kupiłam go specjalnie że dlatego, bo pisało, że jest dla suchych włosów, po prostu go kupiłam, ale sprawdza się genialnie, jeszcze o tym Wam powiem. E, tutaj mamy odżywkę. E, odżywka, co tu piszę? Piszę po prostu, że to jest dla e, każdego typu włosów i o Jezu, to jest mokre, <laughs> bo wyjęłam je dopiero z łazienki. Um, I tutaj mamy maskę do włosów. E, więc jeżeli chodzi o to, jak ja e, myję swoje włosy, w jakiej kolejności wszystko robię, e, to tak najpierw nakładam e, ten oto szampon, e, spłukuję, potem nakładam e, tradycyjnie odżywkę i na koniec e, nakładam tą oto maskę e, tak od połowy moich włosów w dół, e, tak jak piszę na opakowaniu. I te produkty się bardzo, bardzo dobrze sprawdzają. Po umyciu włosów tymi produktami naprawdę można zobaczyć zmianę. Włosy zdecydowanie są bardziej miękkie, e, wydają się o wiele zdrowsze. Mimo tego, że ja e, swoje włosy obcięłam, znaczy nie obcięłam, obcięłam końcówki, więc moje włosy już nie są takie zniszczone, jak były przed wakacjami. E, czy tam wakacje, bo kiedy wróciłam z wakacji, to sobie obcięłam, ale nieważne, tutaj nie o tym. E, to i tak, mimo tego, że mam w miarę zdrowe włosy, to te e, produkty sprawiły, że moje włosy są jeszcze zdrowsze, jeszcze bardziej zdrowsze, więc czego chcieć więcej. E, naprawdę nie polecałabym jakichś produktów do włosów, jeżeli by na mnie nie zadziałały, bo to są tak naprawdę pierwsze produkty do włosów w moim życiu, które mogę polecić i nie będę się martwić o to, że na przykład powiecie, że nie działają, bo ja znam naprawdę dużo osób, które e, używa tych produktów i im także się sprawdziły, więc mam nadzieję, że też Wam się sprawdzą, jeżeli e, postanowicie kupić e, te produkty. Wprawdzie nie wiem, czy są dostępne w Polsce, więc jeżeli nie są, to przepraszam. Um, ale zawsze możecie zobaczyć. Więc teraz przechodzę do e, seriali, filmów i tym podobnych. E, tutaj na mojej liście e, pierwszy punkt to Perfekcyjna Pani Domu. Jestem pewna, że na pewno e, wiecie, o jaki program mi chodzi. E, niektórzy mogą go oglądać, niektórzy nie, e, ale przypuszczam, że większość z Was e, wie, o co chodzi. A więc nie jest to jakaś nowość, więc na pewno nie otworzyłam Wam oczu na jakiś nowy program. E, ale jeżeli może nie oglądaliście nigdy tego programu albo nie mieliście okazji, to ja go polecam Wam obejrzeć. Może to nie jest dla każdego, e, ale bardzo podoba mi się ten program, więc jeżeli nie oglądaliście, to Obejrzyjcie, bo może akurat program pomoże Wam się bardziej zorganizować. Następny program nazywa się Nasz Nowy Dom. To jest po prostu taki jakby program na podstawie programu amerykańskiego, którego nazwy nie pamiętam, ale napiszę go tutaj. Więc to jest bardzo podobny program. Po prostu ekipa przychodzi do domu danej rodziny i zmieniają im dom. Może nie cały dom, ale niektóre pomieszczenia. Ja bardzo lubię oglądać takie programy, w których jest jakaś metamorfoza, więc ten program naprawdę przypadł mi do gustu i jeżeli Wy także lubicie oglądać takie programy typu metamorfozy, zmienianie wnętrz, projektowanie, to jest bardzo fajny program. I tutaj już wracają wspomnienia z wakacji, kiedy z Patrycją komentowałyśmy każde słowo, um, które było powiedziane w tym programie. Och, ale dobrze, teraz przechodzimy do... O, nie, nie, nie następna kategoria. Teraz przechodzimy do um, ostatniego filmu i to będzie film Trzy metry nad niebem. Ten film także oglądałam z Patrycją. Nie był to pierwszy raz, kiedy go oglądałyśmy, bo tak naprawdę oglądałyśmy ten film już w dwa tysiące trzynastym roku w wakacje, ale pomyślałyśmy, że będzie to taki fajny pomysł, żeby sobie powspominać stare czasy z wakacji dwa tysiące trzynastego roku. I film jest genialny, naprawdę. Um, może nie będę Wam za bardzo zdradzać, o czym tutaj jest ten film, ale e, mogę Wam powiedzieć, że jest on o miłości i jeżeli e, są tu jakieś dziewczyny, które lubią bardzo oglądać e, jakieś romanse, e, jest tam trochę dramatu. Jest? Nie wiem. Ale e, jest dużo akcji, więc film trzyma w napięciu czasami, a czasami jest po prostu bardzo, bardzo, um, nie wiem jak to powiedzieć, um, są takie momenty filmu, kiedy po prostu mówię, o, jakie to słodkie i jeżeli może, może nie jesteście takimi um, dziewczynami, może są tu chłopaki, nie wiem, ale jeżeli jesteście takimi dziewczynami, które lubią e, właśnie takie babskie filmy, jakieś romanse, to polecam Wam ten film. Um, pod koniec filmu tradycyjnie e, płakałyśmy z Patrycją i w tym samym momencie się śmiałyśmy, e, czego dotychczas nie możemy zrozumieć. Tego nikt raczej nie może zrozumieć, e, ale dobrze, przechodzimy do następnej kategorii. Jeżeli chodzi o jedzenie w tym miesiącu, to odkryłam e, wafle ryżowe, jeżeli tak to się nazywa, tak to się nazywa, nie mam pojęcia. E, Ciastka ryżowe, wafle ryżowe, chyba wiecie, o co chodzi. Um, ale nie są to same ciastka, znaczy są same ciastka, ale ja je jem z nutellą, po prostu smaruję je nutellą i są genialne w smaku. Jeżeli lubicie e, nutellę, to na pewno polubicie te ciastka ryżowe nutellą, bo tak naprawdę te ciastka nie mają żadnego smaku, ale są bardzo, bardzo dobre i tak samo można je jeść bez nutelli, jak i z nutellą, albo można też je jeść z masłem orzechowym, z czym tylko chcemy. E, ale muszę Wam powiedzieć, że ta kombinacja Nutelli i wafli ryżowych jest niesamowita. E, czuję się, jakbym odkryła e, coś wspaniałego. E, może nie jestem pierwszą osobą, która to odkryła, pewnie nie, ale w tym miesiącu e, bardzo, bardzo jadłam dużo wafli ryżowych z Nutellą, więc jeżeli e, chcecie spróbować, to, to nic Was nie zatrzymuje. E, te wafle są pyszne. Ok, więc to już by było wszystko, jeżeli chodzi o jedzenie. E, za dużo jedzenia nie odkryłam takiego, e, żeby Wam polecić, ale te wafle ryżowe na pewno są godne polecenia. Tak! I tutaj przechodzimy do muzyki. E, nazbierało się trochę piosenek artystów, których słuchałam w ciągu tych miesięcy. E, pierwsza piosenka to jest piosenka e, śpiewana przez Dawida Podsiadło e, pod tytułem No. Em, piosenka po prostu od razu wpadła mi w ucho. Ja już lubiłam Dawida od czasów X Factor, um, ale dopiero niedawno, kiedy wydał ten swój album, um, to wtedy tak naprawdę zwróciłam na niego większą uwagę i po prostu kocham jego głos, ubóstwiam, a ta piosenka jest po prostu idealna, więc polecam Wam ją przesłuchać. Następna piosenka to jest piosenka Stay High, um, Hippie Sabotage, Sabotage, nie mam pojęcia, jak to napisać, ale wszystkie um, rzeczy, o których wspomniałam w tym filmiku, i tak będą w opisie, więc jeżeli czegoś nie zrozumiecie, e, to wszystko jest w opisie na dole. E, więc tak, piosenka Stay High, Hippie Sabotage, nie wiem, e, mam to wszystko tutaj zapisane. E, więc ta piosenka zdecydowanie kojarzy mi się z wakacjami, e, szczególnie z, ze spotkaniem e, Serafin Tor, ze spotkaniem z Magdą, z Andim, Serafinem, e, czyli wszystkie dobre wspomnienia e, mi się z tą piosenką kojarzą. Nie wiem, co za dużo powiedzieć o tej piosence, e, ale jeżeli jesteście ciekawi, e, to przesłuchajcie, bo za każdym razem, kiedy ta piosenka pojawiła się w jakimś moim filmiku, to było dużo pytań o tą piosenkę, więc może akurat Wam się spodoba. E, tutaj następna piosenka, e, która przywraca wspomnienia z wakacji, to piosenka Stay With Me, e, śpiewana przez Sama Smitha. Po prostu w wakacje non-stop z Patrycją e, słuchałyśmy tej piosenki, śpiewałyśmy. E, piosenka jest po prostu piękna. To jest jedna z tych piosenek, e, którą mogę słuchać non-stop, non-stop e, i mi się nie znudzi. Ta piosenka to Prayer in C, e, śpiewana przez Lilly Wood e, i Robina Schulz. Nie mam pojęcia, jak to wypowiedzieć. E, Tą piosenkę usłyszałam pod koniec wakacji i od momentu, kiedy ją usłyszałam, wiedziałam, że e, będę ją puszczać non-stop i że po prostu ją pokocham. I tak się stało. E, piosenka ma w sobie taki fajny klimat, e, klimat, który em, mnie tak relaksuje. Od razu ta piosenka e, kojarzy mi się z wakacjami, mimo tego, że tak naprawdę odkryłam ją pod koniec wakacji, więc to nie ma sensu, ale tak, piosenka jest e, super, ma fa- fajny klimat, e, teledysk jest także bardzo fajny, uwielbiam go oglądać. Ostatnia piosenka, którą mam tutaj Wam do polecenia, to piosenka e, pod tytułem Hatch. Um, artysty Hucci. E, przepraszam, nie jestem pewna, jak wypowiedzieć te niektóre nazwy, imiona, ale nieważne. E, więc tą em, piosenkę e, zobaczyłam jakieś parę dni temu na Tumblrze pewnej dziewczyny. E, już nie jestem pewna, jaki to był Tumblr, ale od razu kiedy e, piosenka się włączyła, to już takie, co to jest za piosenka, muszę znać tytuł. E, piosenka zdecydowanie e, moje klimaty. E, wprawdzie nie ma w niej dużo słów, ale ma fajny bardzo, ale ma bardzo fajną melodię, em, rytm, wszystko jest w sam raz. I ostatnia piosenka jest to piosenka e, Happy Little Pill, śpiewana przez Troya Sivan. Troy jest ogólnie australijskim youtuberem, ale ma wielką pasję do muzyki i te wszystkie piosenki, które niedawno wyszły, e, jego autorstwa są po prostu genialne. Ja uwielbiam jego głos, uwielbiam słowa tych piosenek. Jest on jednym z moich ulubionych youtuberów e, i naprawdę go ubóstwiam. E, spotkać go to by było marzenie. Em, ale tak, jeżeli chodzi o piosenkę, e, to mogłam tak naprawdę podać cały album, ale ta piosenka tak naprawdę wpadła mi w ucho najbardziej, em, więc ją Wam bardzo polecam. E, tak jak mówiłam, piosenka Happy Little Pill, świetny tekst, świet-, świetna muzyka, e, świetny głos, czego chcieć więcej. Moja ręka właśnie. <laughs> Czego chcieć więcej? E, nie mam pojęcia, niczego. E, więc proszę, posłuchajcie tej piosenki, ona jest warta przesłuchania. I tak, naprawdę polecam Wam może jego kanał, jeżeli go nie znacie, chociaż wątpię. Więc to już by było wszystko na dzisiaj. Ulubieńcy chyba e, najdłużsi na moim kanale, chyba tak mi się wydaje. E, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapka w... <laughs> łapka. E, więc jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. E, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. E, I zostawcie komentarz, a w komentarzu napiszcie waszych ulubieńców e, ostatnich miesięcy, albo po prostu czego chcecie, po prostu ulubieńców waszych e, napiszcie. Ja na pewno e, chętnie przeczytam, odpowiem na komentarze i widzę się z wami następnym razem. Pa, pa!